Esteban, związałeś mnie. Jakie wprowadzisz na mnie zagrożenie?
Są gdzieś tu tory kolejowe?
Nie, ale jest mrowisko w lesie. Zakopiesz ją, co? Znajdę łopatę.
Ja coś słodkiego. A ja ją poleję.
Ale lepiej mnie rozwiążcie jak grzeczne dziewczyny.
Nie.
Uratuję cię, Madi!
<laughs> Nie pokonasz żerownika i Estebana!
Myślałem, że ty jesteś Boy.
Nie, to nie chwyciło.
Jej, to było świetne. Ty naprawdę masz supermoc.
Z takich rzeczy się nie żartuje, mała. Ale teraz wybacz, lecę ocalić wszystkie dzieci.
Ale fajny.
Dzięki.
Wiesz co, jesteś trochę spięta, zrobię ci mały masaż barku.
Nie. Chcę zostać uwolniona.
Nie da rady, dzióbku. Ale mogę ci to uprzyjemnić jakąś muzyką. Zaśpiewać ci jedną piosenkę.
Nie, za to chcę, żebyś mnie rozwiązał!
Kocham Kelly, tak ładną jak anieli. Kocham Kelly, nie chcę się nią dzielić.
To jest jeszcze gorsze od związania.
Nie martw się, mamo, ja superbohater za chwilę cię uratuję.
O, śliczny kostiumik, ale dziś jest chłodno, włóż lepiej sweter.
Mamo, superbohater nie nosi swetra.
Tak, jeśli jest super chłodny dzień.
Czy jest ci zimno, czy ciepło, nie uda ci się przejść? Technika!
No i co z tego?
O, o, świetnie, słonko, mój mały superbohater.
Mamo, niekiedy patrzy zły pachoł. Chodźmy.
Nie tak zaraz!
Ej, a wy, buzi?
Wiedziałem, że to zadziała.
No to zamknij oczy i dawaj.
Więcej diamentów, London, więcej!
Ale to mój ukochany.
Nazywa się Tina.
O.
Pa, Tino.
Nie ruszaj się, żerowniku! Dni twego panowania się kończą!
Spóźniłeś się! Jeszcze tylko jeden diament i uruchomię mój wydoroślawiacz. Wszystkie dzieci świata! Kończą się wasze wakacje, a zaczyna harowanie! Daj ten diament, London!
Nazywa się Tina.
Tak, daj mi Tinę!
Proszę.
Gdzie on jest?
Wszystkie twoje plany na nic!
Masz, weź Cheryl.
O!
Nie tak zaraz! Ja wyrwę diament, ty weź wydoroślawiacz.
Tak! Eee, moje ścięgno!
Trzeba cię było naciągać.
To jest takie śmieszne.
A stań tutaj!
Tak się rozjadę.
Nie! Wydoroślawiacz się uruchomi!
A wy zostaniecie pierwszymi, na których go użyję!
Tak ci się zdaje!
Ej, ucinałem sobie drzemkę.
Jeśli to zmienia dzieci w dorosłych, to ciekawe, jak działa na dorosłych. No, idź widzisz.
Tina? Cheryl? O, nic wam nie jest? Mama kocha. Wypoleruję was i zaraz spać.
Hej!
Mamo, serownik pokonany!
Uratowaliśmy wszystkie dzieci świata.
No, oprócz Boba.
Ale spokojnie, słyszałem, że robi karierę w ubezpieczeniach.
Wiesz, chcę uczcić to zwycięstwo pizzą i grami wideo.
Bardzo mi przykro, ale urywa się telefon. Ludzie potrzebują bohaterów. Zobaczmy, jest autobus na zerwanym moście. Uuu, w ratuszu grasuje wielki pająk. Zacznijcie od tego. No i zeżarł burmistrza.
O, musimy teraz. Chcieliśmy iść do serowej chatki na dobrą pizzę.
Mm, przykro mi, Słonko, ale supermoc to też super odpowiedzialność. Nie ma czasu na rozrywki.
No dobra, to czas ruszać.
O, zaraz skoczę po swetry.
Wiesz co, superbohater nie ma tak fajnie. Żałuję naszego życzenia.
Zaraz, zaraz. Jeżeli okrążymy Ziemię z super prędkością, to odwrócimy jej obroty i wrócimy w czasie do chwili, kiedy zobaczyliśmy spadającą gwiazdę.
Genialne! A, uważaj, nie jestem super silny!
Zdaje się, że dobiegłeś ciut za daleko.
Tak sądzisz? Wskakuj!
Słuchaj, no mówię ci, powiedzieliśmy życzenie, zyskaliśmy moc i ocaliliśmy dzieci, pokonując Mosby'ego i jego pachołów. Jak możesz nie pamiętać czegoś takiego?
Nie pamiętam tego, bo to twoje sny.
A wiesz co? Chyba w wirze czasowym coś mi się musiało stać.
No, przed pójściem do łóżka zjadłeś trzy kawałki starej pizzy pepperoni.
I co? Robię to codziennie. Słuchaj, na serio. Arun skonstruował ten wydoroślawiacz. To jest to! Uciekaj, bo cię załatwi!
Jej, nigdy nie widział atomowego przepychacza? <laughs> O, a! A. A.